Ej widzu, taka kosa jest do wygrania. Wystarczy wpłacić dziesięć złotych z kodem Szymonekk na casestorm kropka pro. Zapraszam. Cześć, witam serdecznie w innym odcinku, oczywiście z waszej ostatnią bardzo ulubionej strony, czyli casestorm. Witam serdecznie. Widzowie, przypominam na starszy odcinek, używajcie mojego kodu, czyli kodu Szymonekk, bo ten kod jest najlepszy na stronie i każdy dobrze to wie, tak? Dzisiaj kontynuacja, kontynuacja, w poprzednim odcinku otwieraliśmy te skrzynki, dzisiaj kolejne. Zobaczymy, co one dają, bez przedłużenia myślę, spróbujmy, tak? Próbujmy. O, sto osiemdziesiąt siedem, tutaj możemy mieć szansę na top jeden. Nie gadaj. Nie. Dobra. Dobra, dobra, to tak, nie no, już byśmy mieli top jeden, nie? Nie, nie no. Na starcie nam tak daje, nie? Co to jest, stary, na starcie, nie? Na starcie byśmy już mieli topkę. Stój, stój. Nie no. Tak nie może to wyglądać, no musi tutaj coś przyszpącić, przyszpąć coś. No, musi naprawdę coś przyszpącić. Dobra, walimy dwie, walimy dwie. Top jeden, minimum top dwa. To nie ma bata, że nam nie da skina za siedemdziesiąt złotych. A co tu jest? Poczekaj, a jakbyśmy dwieście siedemdziesiąt osiem, no kurde. Kurczę, no powiem wam, że szczerze opłacalne by to było, no taka jedna A W P. osiem stów? Próbujmy, dobra, próbujmy w tym odcinku. W tamtym próbowaliśmy, to i w tym próbujmy. Jest kałach? Jest, daj, stój. Nie. Ojeju. No jakby kałacha dało. O. Boli, boli, naprawdę boli. Jedną, dobra, wierzę w to, że A W P. Nie gadaj, nie gadaj, że A W P, nie no. Yeah. Tragedia. Default. Ale w sumie M-kę trafiliśmy. Więc... O! Ciężko, ciężko widzę w tej skrzynce jest, nie? No procenty, kurde. No ciężko. Idź. Nie no. No musi coś dać. Musi coś w końcu dać, ale fajnie, bo punkty zbieramy. Więc to na pewno na plus. A właśnie, czekajcie, a jak damy Jokera, to nie mamy więcej punktów, tylko cena się zmieni, okej. No kurde, no. Dropnęliśmy tą M-kę, nie? Ale no mogło lepiej dać, mogło mimo wszystko lepiej. Szkoda. Próbujmy tu. Jak tutaj się prezentuje, dwieście złotych, najlepszy drop, skaucik. Kurde, no, to jest potencjał. Dobra, czy od razu tako? No dobra, jedną, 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 jedną. Jedną. Da, stój, stój! Nie gadaj. Jest dobrze. Jest chyba dobrze. Daj mi Factory New, proszę. Jak da Factory New trzy na raz. Minimal wear, karamba. No ale mamy. Pierwszy skin i już mamy top jeden. Już mamy top jeden. Możemy jeszcze parę razy spróbować. I może top dwa będziemy mieli. Ale czegoś jest więcej, nie?
Ja już jest pierwsze otwarcie i cyk, nie? A czułem, czutka tak zwana. To się nazywa czutka, nie? Idź! Proszę! Jest! Jest! Ej! O było! Nie no, war. Widzowie, musicie zrobić war, nie? Jak oglądacie na telefonie, powiększyć ekran. Na moje było, nie? War, war siedemnaście. Jasny gwint. Szkoda. Szkoda. Co tutaj osiem D. No ale fajnie, no, no dobra, no na początku dało, no teraz ciężko. O, nie, to jest tanie. Ta, dziewięć. No nic. Ale fajnie, bo dało z początku, więc to mi się podoba. No, widzimy polskie, nie? No tu, no, od tej skrzynki dużo wymagam. Tu musi dać. Musimy wspierać naszą polskość, więc mam nadzieję, że coś da. osiem, dwieście. Kurde, no szczerze. Szczerze próbujmy. Próbujmy, próbujmy. Polsko, Polsko, czuj nas. O matko i córko. To nie będzie dobre. Ile? Co? To kosztuje sześćset... Ile? O, i top jeden mamy. Jeszcze raz. Nie wierzę, że kosztuje... Ile? Stój, stój. O, o jest, dobra, trzeba było już... Nie, ja się za mocno napalam, nie? Ja nie umiem, ja nie umiem dawkować. Jeszcze raz. Ja nie umiem dawkować, nie? Stój, chociaż to, czy to jest coś warte? To nie jest, to nie, nie, nie. Wow, dobra, co ja gadam, ej, dobra, dobra. No to jeszcze raz. Lasik tak zwany, Warszawa. Oj, o Jezu, jakby... Mm, chociaż tempy? Nie, oj, tragedia. cztery cztery chociaż? pięć złotych, szkoda. Szkoda, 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 ale... No Polska myślę, że się sprawdziła tutaj. Sprawdziła się w roli, tak? Próbujmy trzy od razu. pięćdziesiąt pięć to najdroższy skin, dobra, no to tutaj musimy przyszpącić. No myślę, że no naszym celem jest głównie w tych filmach, pamiętajcie widzowie, no przede wszystkim być w najlepszych dropach, tak? No top jeden dla nas to jest chyba minimum, tak? Musimy tutaj przyszpącić top jeden, bo no jakby inaczej, tak? Jakby to mogło inaczej wyglądać, żebyśmy my nie byli w top jeden. Trzeba się tutaj leciutko szanować, tak? Tak nie będzie. Powolutku, powolutku, pięćdziesiąt pięć. No od biedy dwadzieścia dwa, ale no musimy coś trafić. Co tu? Uspik, tak? To na pewno nie będzie droższe. sześć złotych. Jeszcze raz. Powoli. Powoli, powoli. Idź, idź, idź. Nie. Kurde, da. Już by było, już by było, bo taka Z Z-ka, no właśnie, sześćdziesiąt dziewięć najbini, już byśmy mieli top jeden. Kurde, no nie chcę dać, wam powiem, no. Ale na Jokera chyba się nie zapowiada. Średnio tak mi leci z default. Czy Joker by tu coś, kurczę, pomógł? Ale czy coś też się tak opłaci, nie?
No dobra, jedną można, jedną można, spróbujmy. Stój, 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 proszę, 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 proszę. Nie. Jest, dobra. sto dwanaście, no mamy minus. Ale nasz cel się sprawdził, tak? Jesteśmy pierwsi. Czy ja chcę wydawać pięćset złotych? Oczywiście, że chcę, próbujmy. Kto nie ryzykuje, ten szampana nie pije. I czy my go wypijemy? Na pewno nie wypijemy, bo to jest... Oj, ciężko, chyba że Factory New. No i dupka. Dupka jest leciutka. Szkoda. Szkoda, ale top jeden mamy, więc ja jestem zadowolony. Wychodzimy, top jeden mamy. Przechodzimy do kolejnej. Myślę, że w tym odcinku już wszystkie skrzyneczki przetestujemy. A jak nie, to w kolejnym zaczniemy od tych skrzynek i przejdziemy do czegoś innego, tak? Od razu trzy z bomby. Cztery stówki, cztery stów, cztery stówki. Musimy dropnąć. czterysta pięćdziesiąt, dół i będzie ciężko, coś czuję. Ale się okaże. Próbujmy. Cztery stówki. Ej, dobra, no to... Oj, to jest najdroższe. Wow, ciężko będzie, na pewno będzie ciężko. No powoli, powoli do celu, powoli do celu. My też mówię, spróbujemy coś zaraz za te punkty przyszpącić, więc może coś fajnego nam da. Dawaj, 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 dawaj. Musi coś tutaj pyknąć. pięćdziesiąt, dobra. Dobra. O Jezu, ty, tu ta topka jest mocna. Dobra, trafiamy, daj dobry stan. sto siedemdziesiąt cztery. sto siedemdziesiąt cztery, dobra, mamy piąte miejsce, więc już w topce jesteśmy, ale my celujemy wyżej. Celujmy wyżej, utrzymajmy, utrzymajmy tą przewagę. No chyba trzeba Jokera, bo to... Bo nie widzę tego, nie? Bo budżetu nam nie starczy. Jest bieda z pieniędzmi, widzowie, jest naprawdę bieda z pieniędzmi. To trzeba jakoś mądrze, naprawdę mądrze to, to zrobić. A nam nie chce oddać. Mamy tysiaka. Idź, idź, daj Factory New. Dawaj Factory New, proszę cię. Factory New StatTrak, proszę cię, proszę cię. O matko, W W mi daje. Ile by to kosztowało? Nie no, się, czy ja chcę to zrobić? Czy ja chcę to zrobić? Nie no, to jest Deagle za grosze, nie? Nie, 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 nie. A testowe, dobra, niech mnie zaboli, niech mnie zaboli, nie? Niech mnie zaboli. Zaboli? Nie, zaboli, zabo... Chociaż, czy ja... Nie, dobra, nie zaboli, dobra, git. Jeszcze jedna defaultowa. Może teraz, po tym testowym i dupę tą M-kę jakby dał. No nie, ta skrzynka ciężko, ale jesteśmy w top pięć. To się liczy. Top pięć jest i jest, więc nie ma tragedii. Ja widzowie dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. W kolejnych odcinkach zaczniemy się od tych skrzyneczek i coś się pobawimy. Ja dziękuję za obejrzenie. Na następny film również zapraszam. Do usłyszenia. Hej!